Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę, 16 listopada. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Malachiasza. Oto nadchodzi dzień palący jak piec, a wszyscy pyszni i wszyscy wyrządzający krzywdę będą słomą, więc spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów, tak, że nie pozostawi po nich ani korzenia, ani gałązki. A dla was czczących moje imię zejdzie słońce sprawiedliwości i uzdrowienie w jego promieniach. Dzisiaj w tym fragmencie z księgi proroka Malachiasza słyszymy o tych wszystkich, którzy wyrządzają krzywdę. Warto dzisiaj w kontekście tego słowa zadać sobie pytanie, czy zdajemy sobie sprawę z tych krzywd, które możemy drugiemu człowiekowi wyrządzić, albo już wyrządziliśmy. Czy zdajemy sobie sprawę z tych konsekwencji, jaką ze sobą niesie ta nasza krzywda? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.